Kuba, dawaj tego do góry. Nie. No Majstersony, dzisiaj ekipowo. Trochę inny sprzęcik. Dziękuję za wsparcie. Fura padła ostatnio. Trzeci, szósty bieg poszedł się. No ale mamy inny sprzęcik. Czy wziąć? Jedymy. Zajawa nowa na kanale. Nasz raz już było, ale jak to się pali? No wszystko czarne jest, no. Jedymy. Pamiętajcie, Majstersony, o sobie, łapie, komie i lecimy rozwalić system. Też na Surronie. Cześć.
Dzisiaj jak mi dadzą znać, bo ja czekam tylko na nich, na resztę, nie? To wtedy się odezwę.
A ty co?
Zepsuł się.
Trzeciego i szóstego biegu nie ma. Rozwaliło skrzynię.
No, mówię, lećcie sobie i nie bardzo, nie?
Dobra, czy duże kółko?
Po lesie też nie można.
Ale zajawa. Idzie to, ty. Normalnie. Ty, jedzie to.
No, on na 100% ma najwięcej mocy.
Normalnie. Tutaj czy gdzie?
Co?
Przyłączyć.
Kluczyk przekręć.
Nie, nie, przekręcony.
A co? A sport masz tu.
Coś więcej mocy. Aha, dobra.
Czekaj. Gdzie ci to wrzucić?
Albo
Dobra, do dużej wrypy.
do największej, no.
Pyk, pyk.
Tam wiesz, gdzie ty byłeś ostatnio.
Zobaczcie. A są jakieś hopki?
Tam nie ma.
Nie ma, kurde, szkoda.
Tam podjazdy same.
Tam masz podjazdy, ale takie wiesz, na spokojnie.
Spoko.
Wlecisz. Wlecimy. Nie! To samo chciałem zrobić. <laughs> Dawaj, leć.
Dobrze.
No nie wierzyłem w to!
Podobnie w cholerę jak na motorze, pozycja, pyk. Chyba że tam, gdzie ten piach był, to wiadomo. Trochę koła nie w taki teren, ale też przemieli. Mieli, mieli i przemieli wszystko. Jesteś? Proste. O, o!
Nie no, dla rowerów. Ale faza.
Tu wyskoczył, ale motor.
Zobacz to.
Naprawdę zawiecha robi taką robotę, że baja. Zaraz do nich dołączymy. Chłopaki!
Wow.
Oszczędzamy furę prezesa, nie po kałużach. Nie po kałużach. Kuba, dawaj tego do góry.
Który ten? Tam o.
Ten to misja, na tym misja, serio.
No nie, no widzę, to w ogóle.
Ja tu ledwo na swoim normalnie ty.
Przecież to jest on, czekaj, idę.
Ale ten
A nie, dobra. Tam to lepiej wygląda.
to dawaj.
Ale rynna tam jest.
No właśnie, tam z prawej też to samo.
No.
Szkoda sprzętu. Dawaj ten może.
Tam?
Tu i zaraz polecimy tam na tą łąkę, co masz, wiesz.
To prowadź, szefie.
Czy jedziemy od razu? Dawaj od razu na tą łąkę. <laughs> Ale zajało. Tutaj. Pozdro dla Krzysztofa i ekipy, co tu trenują z Javi.
Co tam?
Ten ciekawy, czekaj. Ten ciekawy.
No co? Spontan, dawaj, lecimy.
Dobra, leć. Aneta pan! Nie! Majstersony lecimy! A, ja potrzebuję trochę gazu. Więcej. Nie. Będzie cofka! Za wolno, za wolno już tam na początku. Ale przemielimy. Leciutkie, nadrzucić. Sprzęta.
Większy rozpędzik się należy. Słabsza fura trochę. Normalnie. Normalnie.
Dobrze.
Dawajcie na tą łączkę.
Łączki?
Na łączka i masz te... No, tylko testuj pierwszy, co? O nie, to był błąd.
Możemy zaraz... Masz picie czy nie?
Nie ma właśnie.
To możemy wrócić, zaraz się napić.
O której myślisz, że tam...
Oni będą do późna pewnie robić. Obstawiam, jak mają przygotować.
Chyba żeby zagadał na parę, wiesz, parę...
Parę kółek.
Tyle.
Jak ja i tak nie wiadomo, czy startuję, to...
Leć normalnie. Siemano, Majstersony, siema.
Ja! <laughs> Lecimy.
Jedymy. Po podium.
Dobra, potrzebuję imbuls pilnie. Ale to poczekaj spokojnie, bo... Ale nie wiadomo, czy klasa będzie, wiesz? Elektryku.
Dajesz rady przez teraz normalnie. To...
Dawaj, go.
Przeszkody też. Na tą łąkę, nie?
Gdzie tu? W lewo?
Zastanawiam się. <laughs> Nie no, Barkeros. Chociaż nie, bo tu taki spad. Kurwa, no tak bym se poskikał. <laughs> Tak bym se poskakał na tym na jakiś chłopak.
Co? No, mówię.
Potem trzeba koniecznie te.
W ogóle hopki rowerowe tym się zajebiście lata też.
Normalnie. Testuj pierwszy, co?